Witamy serdecznie. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie wszystkie dzieci oraz widzów telewizji świątecznej zgromadzonych przed telewizorami. Szanowne dzieciaki, gościmy dzisiaj w Kwilczu, wiadomo, na szczególnej uroczystości mikołajkowej. A dlaczego szczególnej? Otóż dzisiaj obiecał odwiedzić nas gość znamienity. A wiecie kto? Zgadnijcie. Tak, dzisiaj odwiedzi nas święty Mikołaj. Drogie dzieciaki, mimo zapracowania, mimo bardzo wielu prezentów, które musi rozwieźć na cały świat wszystkim dzieciakom, święty Mikołaj obiecał, że właśnie się tutaj zjawi. Moi kochani, telewizja świąteczna objęła swoim patronatem medialnym to właśnie wydarzenie i będzie transmitować je na cały świat przez łącza satelitarne. Drogie dzieciaki, a teraz łączymy się z wozem transmisyjnym, który znajduje się nieopodal autostrady A dwa, gdzie właśnie ma pojawić się zaprzęg ze świętym Mikołajem. Halo, halo, wóz transmisyjny, czy mnie słyszycie? Halo!
Tu wóz transmisyjny. Witam Państwa, witam Cię, Piotrze. Niestety mamy niepokojące wieści. Czekamy tu od dłuższego czasu na zaprzęg świętego Mikołaja, ale właśnie przed chwilą podjechał do nas wóz policyjny z informacją, że święty Mikołaj zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Podobno renifery rozpierzchły się po całej okolicy, a w komendzie rejonowej policji zjawiła się młoda pani podająca się za śnieżynkę, chcąc zgłosić zaginięcie świętego Mikołaja.
Ale to wprost nieprawdopodobne. Czy wiadomo, jak do tego doszło? Halo?
Ja mam takie pytanie do prezentera telewizji. Chciałabym się dowiedzieć, czy dla świętego Mikołaja są jakieś ulgi, jeżeli chodzi o wejście na antenę telewizyjną. Czy święty Mikołaj ma jakieś darmowe możliwości zaistnienia w telewizji?
Oczywiście święty Mikołaj jest pozbawiony przymusu płacenia abonamentu, całkowicie ma tak zwaną złotą kartę telewizyjną i zawsze przyjmujemy go z wielką chęcią na właśnie łamach naszej telewizji. No niestety sytuacja jest naprawdę niepokojąca. Ja dowiedziałem się właśnie, że przy autostradzie A dwa, gdzie państwo czekali również, nie pojawił się wóz ze świętym Mikołajem. To jest Śnieżynka, która jest bardzo zaniepokojona, bo okazuje się, że chyba będzie w tym roku bezrobotna.
No ja chciałam powiedzieć, że śnieżynki nie może zabraknąć, to byłby skandal po prostu, to byłaby okropna sprawa. Czy miałaby Pani coś w tej kwestii do powiedzenia?
Popieram te słowa, to jest skandal! Jeżeli nie będzie świętego Mikołaja, to wszystkie śnieżynki znikną z kulis, ze wszechświata, z wszystkiego. <laughs> Jestem roztrzęsiona, przepraszam.
Kochana Śnieżynko, my w ogóle nie zakładamy takiego scenariusza. Absolutnie to nie będzie miało miejsca. Staniemy na rzęsach, które mam bardzo dzisiaj mocno wymalowane i mam nadzieję, że są stabilne. I kochana Śnieżynko, na pewno będziesz, na pewno będziesz w tym roku wzięta w ogóle w harmonogramie, ale pytanie, nie rozważyliśmy jednej sprawy.
Tak.
Co będzie, jak Mikołaj będzie miał zaprzęg załadowany prezentami? Co wtedy, gdzie ty będziesz siedziała?
<laughs> Gdzie będę siedziała? No wiadomo, gdzie będę siedziała. Zawsze z przodu, zawsze pewnie i zawsze po prostu w telewizji, żeby wszyscy nas kręcili i widzieli. Cała transmisja musi przebiegać na y, całą y, Polskę i świat, bo święty Mikołaj beze mnie nie istnieje. <laughs>
No i to jest cała prawda.
Święty Mikołaju, usiądź sobie spokojnie, z drożą drogą. Na pewno jesteś zmęczony. Moje drogie dzieciaki, telewidzowie,